Witajcie, w tym filmie pokażę, jak dysponując interfejsem oraz programem INPA zweryfikować przebieg naszego samochodu. Wiele osób, dokonując korekty licznika, dokonuje jej jedynie na zegarach, pomija przy tym moduł świateł, więc jeżeli nie świeci nam się kropeczka manipulacyjna na zegarach, najprościej odczytać ten przebieg z modułu świateł. W autach po 2001 roku podpinamy się do portu OBD2 pod kierownicą, natomiast przed 2001 rokiem musimy podłączyć się do 20-pinowego gniazda pod maską. Po podłączeniu interfejsu należy przestawić zapłon na drugą pozycję. Następnie w INPie wyszukujemy nasz samochód i wybieramy moduł świateł LSZ. Z menu wybieramy Coding Data, a następnie F5 S2 Data. Pierwszą pozycją, która się pokaże, będzie numer VIN, następnie pod spodem przebieg, który należy pomnożyć razy 100. Jak widać, w moim przypadku będzie to 221 100 km, co pokrywa się ze stanem licznika. Jeżeli numer VIN zapisany w module różni się z numerem VIN waszego samochodu, to jest niemal pewne, że był on wymieniany. W takim wypadku przebieg raczej będzie różnił się od faktycznego przebiegu samochodu. Natomiast jeżeli numer VIN jest zgodny, a jest różnica między przebiegiem zapisanym na desce a przebiegiem modułu, to sytuacja jest jasna. Nasz przebieg niestety nie jest autentyczny.